Czekamy na Alę, bo się spóźnia Ala. Już powinna tutaj być. Dzień dobry! Witamy serdecznie na kolejnym, trzecim treningu. Będzie super mega odlotowy trening, bo mieliśmy przygodę, nie Ala? Nie zawsze wszystko wychodzi tak jak trzeba. Powiesz, co się wydarzyło?
Tak. I jak nagrywaliśmy wczoraj dla was trening, to się nie było głosów.
I musimy od nowa, nie?
Z misiami.
A trening jest z misiami. Czyli liczymy my do dziesięciu, a wy w tym czasie y, przynieście misie do treningu.
Ale małe. Albo, albo zabawki.
Albo zabawki. Małe, nie za duże. Zaczynamy. Yc, ni, san, shi, go, rok, czyc, as, kiu, dziu.
Ni, san, shi, go, rok, czy, ac, kiu, ciu.
Chyba wszyscy zdążyli.
Tak!
To zaczynamy. Stajmy! Na stojąco dzisiaj zaczynamy. Yy, trzymamy misia sobie w rączkach i tylko spinamy się na piętki w górę i spadamy na palce. Odwrotnie, co ja mówię. Spinamy się na paluszki i spadamy na piętki. Yc, ni, san, shi, go, rok, czyc, ac, kiu wysoko, dziu za nisko. Yc w górę, dół, ni, pach, san, shi i go. Dobra, dosyć. Na jednej nodze robimy kółeczka prawą stopą. Albo lewą, którą ta jest prawa.
Lewa?
Tak, wszyscy prawą, tą, którą się najczęściej pisze. Yc, ni, san, shi, go, rok, czyc, ac, kiu, dziu w drugą stronę kółeczka.
Ręką najczęściej pisze się.
Yc, ni, san, shi, go, rok, czyc, ac, kiu, dziu, zmiana nogi. Równowaga i krążenia. Yc, ni, san, shi, go, rok, czyc, ac, kiu, dziu w drugą stronę. Yc, ni, san, shi, go, rok, czyc, ac, kiu, dziu, super. Znowu na jednej nodze, ale kolanko wyżej. I krążenia całym goleniem. Yc, ni, san, shi, go, rok, czyc, ac, kiu, dziu w drugą stronę.
Ale odwrócę tego.
Yc, ni, san, shi, go, rok, czyc, ac, kiu, dziu. I rozluźniamy. Druga noga to samo. Uwaga. Yc, ni, san, shi, go, rok, czyc, ac, kiu, dziu w drugą stronę.
Oj.
Yc, ni, san, shi, go, rok, czyc, ac, kiu, dziu. Pięknie, bioderka w prawo, bioderka w lewo.
I następne kółka całą nogą. Misia cały czas trzymamy, żeby nie spadł. Później będzie nam jeszcze bardziej potrzebny. Całą nogą do środka. Yc. Staramy się nie dotykać podłogi. Ni. Tą nogą, która robi krążenia. San. Shi.
A to dotykam, gdy się na tym stoi.
Go. Dotykamy tylko tą rok, którą stoimy. Czyc. Ac. Zmiana. Druga nóżka. Yc. Ni. San. Shi. Go. I rok. Pięknie. W drugą stronę. Yc. Ni. San. Shi. Go. I rok. Dobra. Teraz miś. Misia sadzamy sobie nad głową. Trzymamy go nad głową. Rączki za głową też. Łokcie szeroko i robimy taką kołyskę dla misia. Do przodu skłon i do góry.
Tak jak ta huśtawka.
Yc. Ni.
Tak jak ta huśtawka na, na wesołym.
San. Shi. Go. To będzie później. Rok. Czyc. Ac. Kiu. Dziu. Teraz miś jest w miejscu, a my tylko skręcamy barki. Yc. Ni.
Tak jak huśtawka.
San. Shi. Go. Rok.
Takie, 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 tak jak, ta, tak jak huśtawka w tym.
Czyc. Ac. Kiu. Dziu. Teraz huśtawka w zegarku, tak? To wahadło.
Nie huśtawka, nie, ta huśtawka była w, w, w miasteczku.
Yc. Na boczki. Ni. San. Shi. Go. Rok to nie to. Czyc. Ac. Kiu. Dziu i rozluźniamy. Rozluźniamy barki.
A teraz będzie tak jak ta huśtawka w wesołym miasteczku.
Rozmachamy głową do góry i do dołu. Yc. Ni. San. Shi. Ale nie wyprzedzaj ćwiczeń. Po kolei ćwicz go. Rok. Czyc. Ac. Kiu. Dziu, bo zdradzasz nasze, nasz plan ćwiczeń. I główka na boki. Yc, ni, san, shi, go, rok, czyc, ac, kiu, dziu. Teraz machamy głową na nie. Yc, ni, san, shi, go, rok, czyc, ac, kiu, dziu. Barki duże, znowu kółka do przodu i do tyłu. I zrobimy nie wiem wielkie, opuszczamy, nie wiem, opuszczamy, nie wiem, opuszczamy, nie wiem.
Nie wiem, ale nie powiem.
A, wiem, ale nie powiem, tak, też przypominamy. Jednym barkiem.
Wiem, wiem, ale nie powiem.
Yc, ni, san, shi, go, rok, czyc, ac, kiu, dziu, elegancko. Już troszeczkę jesteśmy rozgrzani. Na górze teraz nóżki. Kładziemy sobie misie. Niech odpoczywają. My łączymy nogi i przeskakujemy tylko nad misiem.
Tak się ustawię, żeby nie pobić lampy. Przeskakujemy nad misiem obie nóżki do przodu i do tyłu. Uwaga. Ec, ni, san, shi. Przód, w tył. Go, rok, czyc, ac, hiu, dziu. Stop. Stajemy sobie bokiem do misia i skaczemy w prawo i w lewo. Boczkiem ec, ni, san, shi. Stopy razem. Go, hop, rok, hop, cyc, ac, hiu, dziu. Pięknie. Miś teraz jest w naszych rączkach. I robimy podskoki. Pięć podskoków. Cztery bardzo malutkie i cichutko, delikatnie na paluszkach, a piąty jak najwyżej, jak najmocniej w górę. I można troszkę, można troszkę krzyknąć.
I krzyknę.
Uwaga.
Jak ktoś śpi, to nie może.
Jak ktoś śpi, to nie. Uwaga. Skaczemy. Ic, ni, san, shi, go! Hop! I jeszcze ic, ni, san, shi, go! Uwaga na sufit. Ic, ni, san, shi, go! Ic, ni, san, shi, go! Ic, ni, san, shi, go! W górę! Ic, ni, san, shi, go! Elegancko. Rozluźniamy nóżki.
I patrz, tata!
Z uderzeniem, jak z jajeczkami, nie? E, Mario Jump!
Nie, bo tak to było, że wyprost, tak, tak z, z, z wyprostowaną nogą.
Wiesz co to Mario Jump? Jak Spider-Man. A, do tyłu, ja to tak nie zrobię. Zrobię dziurę w ścianie chyba. Łączymy teraz nóżki. I skaczemy, biegniemy jak Mario. Nie wiem, czy znacie taką grę. Jak nie znacie, to zapytajcie rodziców. Trzeba wyskoczyć w górę, rozłożyć nogi jedną w przód, drugą w tył i wylądować ze złączonymi stopami.
O tak.
Tak. Ec, jedna w przód, druga w tył. Druga nóżka. Ni. San. Ciach. Si.
Ja nie znam takiej gry.
Później ci pokażę. Go. Rok. Czyc. Ac. Ba. Hiu.
To już dawno się grało, bo no to nie.
Dziu. Tak, bardzo dawno. Teraz spróbujemy trochę szybciej. Ja stanę do was bokiem. To śmiesznie wygląda zawsze, jak ktoś tak skacze, nie? Uwaga, dziesięć temp troszkę szybciej. Ec, ni, san, shi, go, rok, czyc, ac, hiu, dziu.
O tak.
Tak, prawie tak. Rozluźniamy bioderka.
Ja tak umiem.
To taki taniec.
Przeskak- przeskakując na jedną nogę na drugą.
Z nóżki na nóżkę. Znowu przeskakujemy. Łączymy dwa ćwiczenia. Skok w dal i naszą sprężynkę. Kładziemy misia.
Zgniatamy sprężynę pupą i sprężyna nas wystrzeliwuje do przodu daleko. Czyli już nie tylko w górę, ale daleko, ok? Pięć przeskoków. Tyle to pięć?
Mhm. Nie, dziesięć.
O tyle. Czyli pięć.
To pięć.
Uwaga. Skaczemy. Yc, ni, san, shi, go!
Go!
I daleko. Cztery. Ładujemy sprężynę, naciągamy, napinamy. Yc, ni, san, shi, go!
Go!
Trzy. I znowu. Yc, ni, san, shi, go!
Ni, san, si, go!
Pupa nisko, jeszcze dwa. Yc, pupa nisko, ni, san, pupa niżej, shi, go! Hopa. I ostatnie. Tak daleko, tak mocno, że aż do drugiego pokoju wyskoczymy.
A tu?
Ja do drugiego pokoju, a Ala na podwórko. Yc, ni, san, shi, go!
Go! Abracadabra!
Abrakadabra, pięknie. Rozluźniamy teraz kolanka do środka. Małe kółeczka.
Można śmiesznie.
Można teraz z misiem usiąść sobie. Jeden miś dla mnie.
Zrobimy
Uff, naskakaliśmy się. Odpoczniemy. Misie sadzamy albo kładziemy przed sobą. Mój jest taki wiecznie zmęczony, nie umie.
To, to twój był.
On, tak, on cały czas śpi. To sobie leży. I przenosimy nóżki górą nad misiem z jednej strony i z drugiej. Rączki mogą być na podłodze. dziesięć razy. Ala liczy.
U, it's ni, san, shi, go, roch, czyc, ac, kiu, dziu.
Elegancko. Teraz miś leży między piętami. My przybijamy sobie piątki w stopy.
A miś leży.
Miś dalej śpi, a my przybijamy piątki. Mój śpi, wasz może siedzieć. I unosimy nóżki w górę, przybijamy piątki i kładziemy.
I ja liczę.
Liczysz? To dawaj.
It's ni, san,
Pam.
shi, go, roch,
Jep. Ciach. Ciach. Czyc.
czyc, ac, kiu, dziu.
Ciach. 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 O, ta końcówka była bardzo szybka, nie? Dobra, teraz idziemy do wesołego miasteczka. To, co Ala chciała zrobić. Nie wiem, jak się ta huśtawka nazywa. Kto wie, to niech mi da znać, bo ja na takim wesołym miasteczku chyba jeszcze nie byłem wielkim.
A ja też nie wiem.
Są takie gigantyczne huśtawki, co się takie ramię macha do góry i do dołu. I my dla misia teraz robimy taką atrakcję. Klękamy sobie na kolana.
I na, opieramy się na dłoniach. Kolanka troszkę w tył. I łapiemy misia w jedną rękę. I huśtamy nim bardzo wysoko do góry. I opuszczamy w dół. I zmieniamy rękę. Druga rączka w górę. Ciach, huśtawka i w dół. Yc, w górę, zmiana.
Ja liczę.
Ala liczy. Ciach. Zmiana.
Ni,
Bam, zmiana.
san,
Do góry patrzymy na sufit.
i, go, lok, czyc, ac,
Super wysoko.
kiu,
Ja bym się bał tak wysoko.
dziu.
O, dosyć. Misia kładziemy przed sobą. Leżymy troszkę na brzuszku. I przybijamy piąteczki dla nas, co? Wszyscy dla nas przybijacie piątki, tylko uwaga na ek- ekrany, żeby nie pobić.
Ja liczę. Ja liczę.
Unosimy ręce tylko w górę, jak najwyżej.
Ja liczę.
I przybijamy sobie piątki.
Ja liczę. Ja liczę.
Ala liczysz.
It's ni
W górę. I w górę.
san
Piąteczka.
shi go
Piąteczka. Piąteczka.
rok
Dwie piątki.
czyc ac kiu dziu.
Ciach. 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 Uuu. Odpoczywamy. Dwa oddechy. Ciepło?
Tak.
Mi znowu już ciepło. Znowu się spociłem. Ja sam się zawsze tak mocno męczę, nie?
Tak.
Chyba ja w ogóle nie mam siły, że tak się pocę. Tak się męczę.
Tak.
Mam słabą kondycję.
Bo nie masz zegarka.
No i nie mam zegarka, tak. Zegarek zawsze daje więcej siły, nie? Przypominamy cztery techniki. Cztery albo trzy. Ile chcesz? Trzy zrobimy. Rączki przed sobą.
Nie, cztery.
Yy, to będą cztery. Prostujemy rączkę i zabieramy jak najszybciej. Ec, pach. Jak z cukierkami z brody Mikołaja. Ni, pach. San, ciach.
Ja liczę.
Si, ciach. Następną technikę ty. Go, pach. Ćwicz ładnie. Rok. Czyc, tak. Ac, pach. Kiu, pach. Dziu. Rączki dalej trzymamy przed sobą. Teraz hizageri, czyli unosimy kolanko w górę, paluszki obciągnięte w dół i pięta blisko pośladków.
Ja też się spociłam. Ja też.
Ala liczy dziesięć temp. Start.
It's ni
Bach. Bach. Kolano w górę.
san
Kolano ala.
si shi go rok trzy ac dziu piu dziu.
Ciach. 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 Kiu. Dziu. I rozluźniamy. Następne kopnięcie Mai Kage. Prostą nogą.
Majka, Mary Kelly.
Tak. Raz prawa noga w przód, raz lewa.
Ja, ja
Ale liczysz, ale głośno, tak mocno. Bo jak liczysz tempo, tak my będziemy kopać.
It's,
Jak liczysz słabo tempo, to my tak będziemy kopać. A jak liczysz mocno tempo, to będziemy mocno kopać. Dawaj, głośno.
it's, nie, san, three, go, left, six, at, two, two, it's, Nissan,
Ja. Ta. Super. Super. Ciach, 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 ciach. Pięknie. Rozluźniamy bioderka. To było super tempo, nie?
it's, it's, ni, san, she, go, look, six,
I w drugą stronę. Po angielsku policzysz? Liczymy po angielsku wszyscy razem.
one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten.
Tu. Pięknie. Pani Kasia jest, pani Kasia jest zadowolona pewnie, że pamiętacie, nie?
Eleven, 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 twelve,
Twelve.
twelve. Ja się tego się uczyłam tablecie.
Z tabletu się nauczyłaś tego?
Nie boli.
Te tablety nie są takie złe, nie?
Ale ja, bo to angielski.
Jak się dobrze ich używa. Angielski na tablecie.
Angielski, a tablet.
Następne ćwiczenie, bo my nie o tabletach teraz, tylko o ćwiczeniach. Takie y, trochę szaleńcze będzie i fajne z podskokami.
Ale to ostatnie chyba.
Y, nie, jeszcze nie ostatnie.
A.
Ale będzie takie dosyć intensywne. Wszyscy to znacie już. dwadzieścia sekund ćwiczymy jedno ćwiczenie, dziesięć sekund odpoczywamy.
Bo, bo, i a ja ćwiczę.
osiem ćwiczeń.
A, ale to będzie takie, co w przedszkolu robiliśmy i do dziś.
Tak, to z muzyczką. Pajacyki, przeskoki w podporze, stoliczki, skręty takie w podskokami, rowerek. Dawaj, ale dawaj. Yy, skipping bokserski, zjeżdżalnia i potem będzie takie przeskoki w pozycji walki. Żeby nam lepiej się ćwiczyło, to włączam muzyczkę i zaczynamy. Przygotuj się. To jest najlepsze, nie? Zaczynamy pajacyki. Uwaga. Start! Szybko, szybko, ciach, ciach, ciach. W górę, w górę, w górę. Jeszcze, jeszcze. I stop! dziesięć sekund odpoczynku. To będzie dobre ćwiczonko. Podpór przodem, jedna nóżka do przodu i podskokiem zmieniamy. Super.
Stop. Dwa ćwiczenia za nami, jeszcze sześć. Teraz stoliczki, rączki z tyłu, nóżki z przodu. I piękne stoliki trzymamy w miejscu. Wysoko pupa, głowa na sufit. Głowa może tańczyć. Głowa tańczy. Pupa w miejscu. Trzy ćwiczenia za nami. Teraz wstajemy. Łokcie wysoko, w prawo, bioderka w drugą stronę i skręcamy.
Mój drogi nie świata.
Skręcamy biodereczka.
Ale teraz jest
Jak w tańcu. O, połowa za nami. Jeszcze tylko cztery ćwiczonka. Siedzimy sobie, prostujemy jedną nogę, drugą zginamy i zmiana. Kto da radę, trzyma rączki w górze.
I to jest twardzielką, a to twardzielem.
Tak. Twardziele i twardzielki, rączki w górze. Do góry, do góry, do góry nogi.
A ty jesteś twardzielem.
Jestem.
A, a ja też jestem twardzielką.
O. Ćwiczenie numer sześć.
Patrz, tata!
Pięknie, skipping bokserski. Unosimy kolanka, prostujemy rączki. I gaz! Uwaga, bo ślisko. Szybko, szybko, szybko. W górę, w górę, w górę. Ostatnie dwa ćwiczenia, dajecie radę?
Aha.
Ale wytrzymasz dwa ćwiczenia?
Aha.
Zjeżdżalnia, do góry. Nogi proste i czas. Nóżki proste.
Głowa tańczy.
Głowa tańczy. Pupa w górę. Zjeżdżalnia musi być ładna. Ostatnie ćwiczenie. Wstajemy. Jedna noga z przodu, druga ręka do przodu. I podskokiem zmieniamy. Hop, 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 hop. Haha!
Brawo! Cała tabata skończona. Uff, to było szaleństwo.
Teraz poważna.
Tak, teraz taka spokojna była. To było szaleństwo. Dlatego teraz odpoczywamy. E, poznamy nowe, nowe ćwiczenie? Może nie nowe, ale przypomnimy sobie skorpiona. Pamiętasz skorpiona? To dawaj, przypominamy. Rączki w bok, leżymy sobie na brzuszku spokojnie.
Ja jestem zaskoczona.
To odpoczywamy. Rączki w bok szeroko, leżą na wysokości barków i prawą nogę unosimy, staramy się dotknąć do lewej dłoni. Prawą nogę do lewej dłoni, skręcamy i dotykamy do dłoni. Hop i zmieniamy. I druga noga do przeciwnej ręki. Hop i zmiana. Ni. Skręt daleko, jak skorpion. Sam skorpion ma taki ogon chyba, nie? Ala, trzy.
A ja się boję skorpiona.
Boisz się skorpionów?
Bo ja mam mam w książce skorpiona.
Go. Rok.
Skorpiona mam.
Szczyt. W książce skorpion jest?
Tak.
Elegancko. Jeszcze jedno ćwiczonko. Ale super trening dzisiaj, nie? Takie mięśnie nam rosną.
A ja też się.
Ostatnie ćwiczenie. To, które znacie, można wydawać dźwięki różne. Ciekaw jestem, jakie dźwięki wymyślicie. Bo zaczynamy od żółwika. Rączki daleko w przód.
Ale to jest gusie.
I teraz pupa jest napięta, głowa między ramionami. I przechodzimy do wilczków. Tu są słodkie wilczki. Główka w górę, biodra w dół. Teraz strusie chowają głowę w piasek. I nie wiem, jakie dźwięki robią.
Ale umiem szybko biegać.
Tak, strusie szybko biegają.
To tak nie robi.
I przechodzimy do węży czy do patyczaków? Do węży, łatwiej.
Ten.
I znowu żółwiki. Ec!
Snake'ów.
Snake'i. To jak jest żółw po angielsku, pamiętasz?
Turtle.
Tur, turtle, tak. Pupa napięte. Ni wilczki.
Wilczki to uuu.
Uuu.
Ulf.
Wolf, tak, pięknie. Ja nie pamiętałem. A teraz e, strusie.
Nie, teraz ostrycz.
Jak strusie? Ostryś.
Tak jak ostrycz, ostrycz to tak jak ostre.
I teraz na koniec Snake.
Snakes.
I jeszcze trzy razy. Yc.
Nie już.
Wę-, węże, żółwie, ni. Wilczki. San. Struśki. Shi. Węże. Yc. Ciach. Ni. Ciach. San. Ciach. Shi. I ostatni raz. Yc. Bam. Ni. Bam. San. Bam. Shi. Bam.
Do widzenia.
Zamykamy oczy i śpimy. Do rana. Psi. Dziękujemy za wspaniały trening. Mega było, co?
Pa.
Pomachamy wszystkim. Miłego popołudnia. Do zobaczenia następnym razem.
Pa.
Pa, pa. Ala już poszła spać. Już nie ma siły. See you!